Znajdujemy się na wieży, przepięknej wieży naszego jutrosińskiego kościoła. To jest nasza taka bazylika mniejsza, tak my nazywamy nasz kościół, przepiękny. I przy pomocy księdza proboszcza Tadeusza Jaskuły będziemy zdobywać środki na to, żeby można tu wprowadzić turystów. W tej chwili można wejść takim, jak w tej chwili jesteśmy z Państwem, trzy osoby, ale czterdzieści osób, no widzimy sami, że ta podłoga wymaga też remontu, no i chcemy jakoś tak doprowadzić tą wieżę do stanu używalności, że można wejść, zdjęcia porobić sobie fajne, no i, i, i zobaczyć ten przepiękny widok naszego pięknego Jutrosina.
Ile pieniędzy jest potrzebnych, żeby tą wieżę tutaj wyremontować?
Panie Jasiu, dużo, dużo, dużo pieniędzy, a, a będziemy się starać te środki tak zrobić, bo jeszcze oprócz tego chcemy wejść do podziemi. Będziemy potrzebować e, tych pieniążków dość, dość dużo, bym powiedział, na to, żeby to po prostu zorganizować tak, żeby te pieniądze starczyły i na, na dół, i, i tu na, na górę, na wieżę. Tu, tu pani Jasia się pytała o, o dzwonie, więc to jest też, mówię, taka ciekawa, ciekawa historia o tych dzwonach, bo były trzy dzwony w Jutrosinie, został tylko nam jeden. W czasie okupacji Niemcy zabrali prawdopodobnie tam na, na przetopienie na armaty i tak dalej, a po wojnie myśmy im zabrali z kościoła ewangelickiego tu na, przy ulicy Wrocławskiej. Także ksiądz proboszcz mówił kiedyś nam, żeby, żeby wrócić do tego, żeby te dzwony zawisły takie, jak kiedyś były, a, a ten dzwon oddać. Myślę, że się to kiedyś też uda, uda zrobić. No ale mamy jeszcze czas. Mówię, najpierw takie rzeczy, które będą potrzebne do turystów, żeby to było użytkowe, tak, że można wejść na, na wieżę, zobaczyć ładne widoki, czy wejść do podziemi i, i zobaczyć tam tych, którzy, którzy ten kościół fundowali.